W Bielsku-Białej z roboczą wizytą gościła minister infrastruktury i rozwoju Maria Wasiak. Na terenie budowy nowej bazy technicznej spółki Sita ZOM SA przy ulicy Reksia, obok siedziby Zakładu Gospodarki Odpadami, podpisano akt erekcyjny pod rozpoczynaną właśnie inwestycję. 3 i 4 października w hali widowiskowo-sportowej pod Dębowcem odbyły się 13. Mistrzostwa Świata w Karate do Shotokan. Polska reprezentacja wywalczyła 3 złote medale. W rejonie Koziej Góry oddano do użytku kompleks górskich ścieżek rowerowych Enduro Trails Bielsko-Biała. Powstały dzięki środkom z budżetu obywatelskiego Bielska-Białej na rok 2015. W sali sesyjnej Urzędu Miejskiego odbyło się uroczyste ślubowanie nauczycieli, którzy z rąk prezydenta Jacka Krywulta odebrali akty awansu na wyższy stopień zawodowy. W Bielsku-Białej z roboczą wizytą gościła minister infrastruktury i rozwoju Maria Wasiak. Gospodarzem spotkania w ratuszu był prezydent Bielska-Białej Jacek Krywult, a w rozmowach z minister Wasiak uczestniczyli również burmistrz Żywca Antoni Szlagor oraz starosta bielski Andrzej Płonka. Poruszone zostały niezwykle istotne dla naszego regionu tematy związane z transportem drogowym i kolejowym. Rozmowy dotyczyły m.in. budowy drogi ekspresowej S1, która ma zapewnić mieszkańcom Podbeskidzia dogodne połączenie z autostradą A4 oraz pozyskania środków na budowę drogi S69, czyli tzw. obejścia Węgierskiej Górki.
Głównie poruszaliśmy kwestie uwarunkowań dotyczących jak najszybszego, jakbyśmy chcieli, wdrożenia do realizacji inwestycji w postaci S1, bo wszyscy się tutaj zgadzamy, że to ma kluczowe znaczenie dla tego obszaru i nie trzeba być tutaj specjalnie wielkim znawcą infrastrukturalnym, wystarczy spojrzeć na mapę i wiadomo, jakie ma znaczenie dopięcie się do autostrady A4 dla takiego miasta jak Bielsko na przykład. Uzgodniliśmy też współpracę w zakresie starań o finansowanie na S69, tak zwane obejście Węgierskiej Górki. Tutaj pozwoliłam sobie poinformować Państwa o stanie przygotowania do aplikacji do CEF o środki na budowę. Mamy duże szanse, żeby je otrzymać. Ta procedura zaczyna się w listopadzie, więc tak jak planowaliśmy, chcielibyśmy już w przyszłym tygodniu ogłaszać na to przetarg, jeżeli pozytywnie zostanie rozstrzygnięty ten konkurs dla nas, a mamy bardzo duże szanse, że tak się stanie. Dokumentacyjnie jesteśmy już do tego przygotowani.
Również rozmawialiśmy, bo też pani minister nie powiedziała, rozmawialiśmy tutaj też o, w cudzysłowie powiem, o Pendolino tutaj do Bielska, do Zwardonia.
Też są pewne uwarunkowania, które oczywiście muszą być spełnione, bo to nie jest kwestia puszczenia pociągu, który będzie jechał i wyleci na pierwszym zakręcie, tylko to muszą być uwarunkowania pewne spełnione. Myślę, że tutaj też jest jakieś dobre spojrzenie na to, żebyśmy i do Bielska Białej, i do Zwardonia jak najszybciej ten szybki pociąg mieli.
Na terenie budowy nowej bazy technicznej spółki Sita ZOM SA przy ulicy Reksia, obok siedziby Zakładu Gospodarki Odpadami, podpisano akt erekcyjny pod rozpoczynaną właśnie inwestycję. Uroczystość odbyła się w poniedziałek 5 października, a podpisaniu stosownego aktu erekcyjnego towarzyszyło symboliczne zasadzenie drzew na terenie budowy nowej bazy technicznej spółki Sita ZOM SA. Podpisy na dokumencie złożyli m.in. prezydent Bielska-Białej Jacek Krywult oraz Benjamin Vautier, wiceprezes zarządu spółki Sita Polska.
Do bazy Sity przygotowywaliśmy się już przez kilka ładnych lat. Zawsze coś stawało na przeszkodzie. Wiadomo, że ta baza, która była dotychczas, nie mogła tam dalej być, bo przy środku miasta baza Sity tego typu przedsiębiorstwa jest nie do przyjęcia. A ta baza ma same zalety, bo jest bardzo dobry transport, drogi dojazdowe są dobre, ale przede wszystkim jest najbliższe sąsiedztwo zakładu oczyszczania, zakładu gospodarki odpadami. Czyli nie muszą to samo kilometrów robić, znowu jeździć, tylko mają praktycznie vis-a-vis siebie, będą miały ten zakład, do którego właśnie dostarczają te wszystkie odpady, które u nas zbierają. Także ja się cieszę strasznie, bo ta inwestycja to była chyba najdłuższa z wszystkich inwestycji, które przygotowywaliśmy. Zawsze coś stawało na przeszkodzie. Wiadomo, że jesteśmy dwóch wspólników, bo jest francuski, przecież wspólnik większościowy my, ale udało się wreszcie wszystko doprowadzić do szczęśliwego końca i mam wielką satysfakcję, że rozpoczynamy tą tak bardzo potrzebną budowę, bo Sita musi mieć swoją bazę. To z wielu względów, nie będę tu o szczegółach mówił, ale przecież choćby nawet to, że nie mamy gdzie przechowywać soli, ta sól jak się nie wykorzystała, to się zbrylała, przecież teraz będzie zupełnie inna technologia. Nie będziemy takich strat nawet ponosić. To jest taki jeden z przykładów. Ale jak powiedziałem, najważniejsze to jest sąsiedztwo tutaj z zakładem gospodarki odpadami. No, oprócz tego już dzisiaj są inne czasy i muszą zupełnie inną rolę musi spełniać takie zaplecze. Musi być nowoczesne, tak jak nowoczesna jest dzisiaj zbiórka odpadów.
Co tu powstanie?
Tutaj powstanie nasza baza techniczna. Będziemy się przenosić z ulicy Gazowniczej, na której mamy w chwili obecnej siedzibę naszej spółki. Tutaj powstanie obiekt, jakby powstaną dwa obiekty. Pierwszy obiekt to jest budynek administracyjno-socjalny, a drugi obiekt to jest budynek magazynowo-warsztatowy. Dodatkowo powstanie magazyn, będziemy gromadzić magazyn soli oraz powstanie solankownia, w której będziemy wytwarzać solankę. Jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, tak jak planujemy, inwestycja powinna być zakończona i oddana do użytkowania w grudniu 2016 roku.
3 i 4 października w hali widowiskowo-sportowej pod Dębowcem odbyły się 13. Mistrzostwa Świata w Karate do Shotokan. Polska reprezentacja wywalczyła 3 złote medale. Głównym organizatorem imprezy był Klub Sportów Azjatyckich Atemi z Bielska-Białej przy wsparciu gminy Bielsko-Biała oraz Polskiego Związku Karate. W mistrzostwach wzięło udział 434 zawodników, reprezentantów 22 krajów z całego świata, m.in. Brazylii, USA, RPA, Rosji, Hiszpanii, Anglii i Niemiec. W czasie 2 dni zawodów miasto stało się światową stolicą karate. Łączna liczba uczestników przekroczyła 1000 osób, zawodników, trenerów, działaczy i sędziów. Polacy wywalczyli w sumie 3 złote medale. Mistrzynią świata seniorek w kumite została Kamila Warda. Wśród panów najlepszy okazał się Michał Bombos, pokonując kolegę Szymona Grzywacza. Trzecie złoto zdobyliśmy w kumite seniorów drużynowo. W finale pokonaliśmy reprezentację Anglii. Do sukcesów Polaków dołączyli się również zawodnicy wywodzący się z bielskiego klubu Atemi. Do zestawu medalowego dołożyli aż 3 brązowe medale. W klasyfikacji medalowej pierwsze miejsce zajęła Rosja, 12 złotych medali, 4 srebrne, 9 brązowych. Drugie USA, 4 złote, 1 srebrny, 5 brązowych i trzecie Polska, 3 złote, 4 srebrne, 9 brązowych. W rejonie Koziej Góry oddano do użytku kompleks górskich ścieżek rowerowych Enduro Trails Bielsko-Biała. Powstały dzięki środkom z budżetu obywatelskiego Bielska-Białej na rok 2015. Już teraz w środowisku rowerzystów górskich mówi się, że Bielsko-Biała ma szansę stać się jednym z najatrakcyjniejszych polskich ośrodków tej odmiany sportu. Na dodatek ścieżki stanowią pierwszy etap większego projektu, którego celem jest nie tylko wykorzystanie potencjału rowerowego gór otaczających Bielsko-Białą, ale także zwiększenie bezpieczeństwa na szlakach pieszych. Na razie powstały 4 trasy, a ich otwarciu towarzyszyła kolejna edycja zawodów z cyklu Enduro Trails oraz 7. zawody pump-trackowe Bielska Białej.
Ścieżki powstały po to, aby zapewnić rowerzystom i turystom pieszym bezpieczną przestrzeń, swoją własną bezpieczną przestrzeń w lesie. Nie kolidują one w żaden sposób ze ścieżkami pieszymi. Są to ścieżki jednokierunkowe, tylko i wyłącznie zjazdowe. Każdy punkt przecięcia ze szlakiem pieszym jest oznaczony. Ścieżki rowerowe są na punktach przecięcia ze szlakami pieszymi są zainstalowane takie spowalniacze, czyli bramki, przez które rowerzysta przejeżdżając musi zredukować prędkość prawie że do zera.
To jednak nie koniec inwestycji związanych z budową infrastruktury dla miłośników dwóch kółek.
Złożony został już wniosek do budżetu obywatelskiego na rok 2016 dotyczący rozbudowy tych ścieżek. Tam wchodzi w grę trasa podjazdowa pod Kozią Górę oraz trasa łącząca Kozią Górę a w zasadzie Szyndzielnię przez Kołowrót z Kozią Górą.
Czyli wszystko zależy od tego, jak teraz bielszczanie będą głosować. Zachęcamy.
Projekt cieszy się bardzo dużym powodzeniem tak mieszkańców miasta, jak i turystów z okolicy. Oczywiście na projekt głosować będą mogli tylko mieszkańcy miasta.
W sali sesyjnej Urzędu Miejskiego odbyło się uroczyste ślubowanie nauczycieli, którzy z rąk prezydenta Jacka Krywulta odebrali akty awansu na wyższy stopień zawodowy. Uroczystość odbywa się co roku w październiku. Podobnie było i tym razem. W tym roku akty mianowania odebrało 46 nauczycieli pracujących w miejskich placówkach oświatowych.
To jest bardzo ważne w każdym zawodzie, a myślę, że w zawodzie nauczyciela szczególnie, że nauczyciele podnoszą swoje kwalifikacje, bo przecież musieliście Państwo przez pewien jednak etap działań przejść, żeby ten stopień mianowania otrzymać. Ja chciałem wszystkim Państwu pogratulować tego, no bo to jest jakiś jednak krok naprzód w tej karierze nauczycielskiej, no i życzyć, żeby w odpowiednim czasie, w odpowiednim trybie, który jest przewidziany, żeby Państwo mieli szansę i mogli otrzymać następny stopień nauczyciela dyplomowanego. Oczywiście jeszcze jest następny stopień również, żeby tak nie zamykać drogi. I jeszcze jest profesor, taki już mamy też w naszym mieście, czyli w jakiejś perspektywie dalszej również Państwu życzę, żeby nie ustawać w tych działaniach, tylko żeby starać się również taki stopień otrzymać. Serdecznie Państwu gratuluję i życzę tego, żebyście mieli satysfakcję z tego, co wykonujecie na co dzień.